Cześć. Dzisiaj będzie o bierno-agresywnym zachowaniu, czyli o agresji niewyrażonej wprost. I jednym z przejawów takiego zachowania jest, uwaga, milczenie, karanie ciszą, wycofanie się, izolacja. I są to zachowania, że tak powiem, które są niejako w reakcji na nasze własne zachowanie, które tym osobom nie odpowiada. I mamy właściwie dwie strony tego medalu, bo przyjrzyjmy się osobie, która milczy, bo nie umie postawić granic, czyli ktoś przykładowo powiedział tej osobie coś niemiłego albo spotkała ją jakaś taka sytuacja i pierwszą reakcją jest milczenie, takie zablokowanie komunikacji jako szybka pierwsza reakcja, ponieważ ta osoba nie wie, co zrobić, więc milczy, tak? Jest jakby zablokowana, zamrożona, ale to wynika, tak jak powiedziałam, z nieumiejętności stawiania granic i może to przedłużyć na powiedzmy dzień, dwa, by się jakoś niejako oswoić. I to jest pierwsza reakcja, pierwszy typ reakcji. Ale mamy, tu chcę powiedzieć o czymś jeszcze innym, a mianowicie niektóre osoby tak wyszkoliły swoje osoby w różnych relacjach, czy przyjacielskich, czy osobistych, że wiedzą doskonale, że jeżeli będą milczeć w reakcji na nasze zachowania czy postępowanie, czy wycofywać się, izolować, unikać kontaktu wzrokowego i nic nie mówić, to wiedzą, że osiągną swój efekt. A ten efekt będzie taki, że wymuszą w pewien sposób na was zachowanie, które im pasuje, tak? Bo jest to tak zwane karanie ciszą, brakiem kontaktu. Ale to wtedy te osoby wiedzą doskonale, że to właśnie na nas działa i w związku z tym takim zachowaniem wywołują w nas poczucie winy i tym samym nas karają i wywołują taki dosyć, no wiecie, nie wiemy, co się stało, więc po pierwsze łapiemy poczucie winy, mamy poczucie, że musimy się tłumaczyć, a tymczasem jest tak, że ulegliśmy manipulacji, po prostu manipulacji, ponieważ te zachowania, karanie ciszą to jest manipulacja, tak? Czyli one są wykorzystywane do wzbudzenia nas, wymuszeniu w nas pewnych zachowań i reakcji. I teraz uwaga, bo to dotyczy, czyli to działa na osoby, które niejako są predysponowane do załapywania się w tą pułapkę właśnie poczucia winy, wyrzutów sumienia, tłumaczenia się, usprawiedliwiania. I jeżeli ktoś wyczuje u nas taką predyspozycję, to będzie to oczywiście wykorzystywał. I nie dotyczy to każdej osoby, bo powiedzmy sobie, taka modelowa, zdrowa osoba, która no, jest bardziej samoświadoma i wyczuwa różne niuanse komunikacyjne, to ona powie sobie, ok, no jeżeli ty nie utrzymujesz kontaktu, no ja też się wycofuję, tak? Natomiast to rzeczywiście działa szczególnie na osoby, które podobnie były traktowane czy wychowywane I podobny miały rodzaj komunikacji z osobami, czy z rodzicami, czy innymi wychowawcami, czy z innymi osobami, ponieważ one już to znają. Czyli osoby manipulujące, karające nas ciszą, one niejako przywracają nas do tej przeszłości, tak? Czyli one przypominają nam w sposobie jakby reagowania, zachowania tamte sytuacje, tak? Czyli zapytaj się, gdzie kiedyś już byłeś tak potraktowany, co ci to przypomina, to jest bardzo ważna rzecz. Co robić z taką historią? Co robić w sytuacji, kiedy ktoś kara nas ciszą i wiemy doskonale, bo my to wyczuwamy, nasze ciało wyczuwa, nasze ciało doskonale wyczuwa pewien dysonans, dyskomfort, w ciele coś się dzieje. My wiemy, że coś jest nie tak, że ktoś gra, bo to jest rodzaj gry, tak? I czy my w to wejdziemy, czy nie, to już nasz jest temat. I w tym momencie, kiedy już mamy ten impuls, że musimy się tłumaczyć i cokolwiek mówić i łapiemy za ten telefon i pytamy, a co się stało, tak, no to jakby dostarczamy temu naszemu manipulatorowi energii, no i oczywiście on pięknie nas tutaj okręci i zrobi co zechce, tak? Zresztą karanie ciszą jest często wykorzystywane właśnie w takiej przemocy narcystycznej, bardzo świadomie zresztą przez te osoby, więc w momencie, kiedy sobie uświadomicie, skąd to jest i co wam to przypomina i złapiecie się w takim ścisku, wiecie, dyskomfortu, najgorsze, co może być, to jest to, że osoby te wzbudzają poczucie winy, potężne poczucie winy. Tylko pamiętajcie, że to jakby nie jest stąd. To jest też ważne, żeby sobie uświadomić, że to poczucie winy, które ta osoba chce wzbudzić, ono jest z przeszłości. Więc to już jest ważne tutaj. Kolejna rzecz to mimo wszystko przejść przez ten dyskomfort i pozwolić sobie na zachowanie albo przetrzymać, nie reagować nagle, tylko rzeczywiście przetrzymać. Robi się to w ten sposób, że jeżeli ktoś wycofuje się z relacji, albo nie odpowiada, albo milczy, to my dokładnie robimy to samo, a nawet 2 razy więcej, słuchajcie. To jest bardzo ważne. I wiem, że to może być trudne dla osób, które mają taką tendencję do ulegania manipulacji, ale mimo wszystko spróbujcie przejść przez to. I też się wycofajcie, zajmijcie się w miarę możliwości sobą, swoimi działaniami, bo to będzie zupełnie inną reakcją, którą oczekuje najczęściej osoba, która takich technik stosuje. Więc albo ona prędzej czy później się odezwie i będzie próbowała innych metod, a tak ona też się, ona będzie wytrącona z tego stanu takiego kontrolowania sytuacji, bo pamiętajcie, że to karanie ciszą, wycofywanie się, izolacja, brak komunikacji niejako, jest to próba kontrolowania nas po to, żeby dostać co się chce.
Więc w momencie, gdy to zauważysz, przywróć sobie pamięć, gdzie, kiedyś, skąd, dlaczego tak mocno na to reaguję, tak? Bo jest to związane z upyłkami gdzieś tam z przeszłością. Zobacz, o co chodzi. I zobacz, skoncentruj się na tym dyskomforcie, który każe ci niejako rozwiązać, bo najczęściej osoby podlegające takim karom bardzo szybko chcą rozwiązać sytuację. Bardzo szybko chcą, żeby było dobrze. No i to jest trochę błędne, bo wchodzą w taki właśnie kołowrót powtarzających się sytuacji, czyli mam poczucie winy, muszę się tłumaczyć, usprawiedliwiać, a tym samym muszę zrobić, co ta osoba chce. W tym momencie uchwyć to, uchwyć i mimo dyskomfortu zrób inaczej, wycofaj się, skoncentruj się absolutnie na sobie, na swoich działaniach, tak żeby przywrócić sobie tą równowagę i to, co się tutaj wydarza, tak żeby zmienić jakby kontekst i żeby nie był on taki przewidywalny. To jest bardzo ważne. Oczywiście, że możesz też powiedzieć, że jest to gra, że nie wchodzisz w to, że czujesz się tak i tak, ale generalnie chyba najważniejszą reakcją w odpowiedzi na taką manipulację jest zajęcie się własnymi tematami i wycofanie się dwa razy podwójniej. Później, gdy dojdzie już do pewnej rozmowy, można też powiedzieć, że to zachowanie nie odpowiada mi i też postawić też swoje warunki w komunikacji. To jest chyba najważniejsza rzecz przy stawianiu granic, bo tu właśnie finalnie będzie postawienie granicy, tak? Czyli mamy taki szereg różnych reakcji do finalnego postawienia granicy, już potem już konfrontacji w takiej też rozmowie, co ja chcę, czego nie chcę, a jeżeli to nie będzie zrobione, to jakie mogą być tego konsekwencje, ale to już jakby wchodzimy na teren w ogóle stawiania granic. Tyle właściwie to będzie, to myślę, że na temat ciszy i milczenia i reakcji będzie na tyle dzisiaj, ale wrócę do tematu biernej agresji też podając inne sposoby i formy, na które niestety jesteśmy czasem narażeni. Tyle na dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.